Spodnie? Nie.
Nie.
Ale gówno. Dobra, spadamy.
No. Mocne gówno. Kurwa, na dwa granatniki biegać to też przesada.
No ale co mamy z nim zrobić? Dam ci go. No ty, Stałem.
Rozjebane?
Wycofuję. Muszę się zabandażować.
Mhm. Baziarz.
Co?
Baziarz.
Co miał w ogóle?
M16 i jakąś chujową CZ-kę. Dawaj ten talerz.
Kurwa, zniszczył mi kit epoksydowy. Nie mam jak plejtu naprawić. Ale szmaciarz.
Jest, miał.
To dobra. Chodźmy,
Tu jest w oknie.
Nie strzelaj. Weszli pewnie. Chyba że walisz. Wal, jak będziesz miał 100%. Ja podchodzę trochę bliżej.
No patrzy się kurwa na mnie. O Jezu, chyba mnie nie widział.
Chyba że robimy zadymkę. Co?
Zależy to od ciebie.
Walą dalej. Poczekajmy, co? Poczekajmy.
Zielona bandy.
Wiesz, to się ludzie zaraz zbiegną. Samolot.
Na tisach. Kurwa, no pojebana jest ta gra.
Wiesz, jeśli...
Patrzy się przez okno, ładuje w
Jeśli oddasz strzał, to ja ich truję od razu.
Tak, tylko że widziałeś, jak on biega.
Wiem, wiem, ale jeśli będziesz miał pewny strzał, wal. A ja truję i wcelowani w drzwi jesteśmy. Strzeliłeś ty?
Tak.
Dobra, walę poksa.
<laughs> Dobra.
Będzie wybiegał.
Otwieram drzwi.
On jest w tym szedzie tutaj. Skanuję to.
Okej.
Wydaje mi się, że to on musi być w tym szedzie.
To ja.
On musi być w tym szedzie. Skanuję ten shed. Wybiega.
Jest z tyłu, zabity. Powalony na pewno.
Dobra. Dobijesz go?
Nie wiem, czekaj, biegnę. Cover, cover.
Dobra.
Czekaj, czekaj, ustawiaj się, dobra?
Mhm. No chyba, że granaty po prostu najpierw.
Dawaj granatami pierw. Podłóż dwa i... Tylko jak je rozsadzisz, zaginiesz tam. Jak je wysadzisz? A.
Kurwa, AKM tu mój leżał.
Co?
AKM mi się trochę rozjebał. No dobra, lecimy.
Ja pierdolę. Ale gnój.
Ja będę bez AKM-a zaraz. To tego chuj, tego pewnie aura wezmę.
Jak coś, to ci mojego dam. Ja mam czyścik, Przemo. Jeden. Poczekaj. To jest czyścik? Daj, idę z czyścikiem do ciebie.
Jeden AKM po prostu przepalę ten jego.
Dobra.
A ten mój na ziemi pasuje naprawić.
Palę dymy. Kurwa, co tu się dzieje? Rzucam czyścik ci.
Mhm.
Mam nadzieję, że będą czyściki w środku.
Dobra, jadę dalej.
Mhm.
Dostałeś rodzice?
Nie słyszę nic.
Okej.
Mocno uszkodzony jest. We're in.
Nice, nice. No i chwila prawdy. No coś ma. Otwieraj. <laughs> Opening. Bez kitu.